W tym krótkim wideo instruktażowym pokażę Ci, jak zainstalować pakiet danych premium z clusterdelta kropka com do Twojej platformy MetaTrader cztery. Czyli po wejściu na stronkę clusterdelta kropka com, e, wpisujemy dane użytkownika, dane logowania i klikamy czerwony przycisk po prawej. Wyświetla nam się główna strona z opisem pakietu premium, e, lecz my schodzimy lekko po lewo i na końcu pierwszej listy klikamy tutaj MetaTrader cztery pięć Premium Download, gdzie pojawia na, się nam status wykupienia licencji i dane do ściągnięcia. Klikamy na paczkę zip Premium, ściągamy ją do wybranego folderu. Mm, następnie wypakowujemy paczkę, klikając prawym przyciskiem Extract Files, wypakuj pliki. Pojawia nam się folder, z którego kopiujemy Indicators and Library, wskaźniki i biblioteki. Kopiujemy te dwa foldery, idziemy na swoją platformę, otwieramy folder danych, data folder, znajdujemy sekcję M Q L cztery i tutaj mamy wskaźniki, biblioteki. Kopiujemy to, co wcześniej do platformy, tak, potwierdzamy, zamieniamy wszystkie pliki. Po czym, gdy naciśniemy Ctrl plus N lub widok View Navigator, dojdziemy do wskaźników. Jeżeli odświeżymy listę wskaźników, powinny nam się pojawić inne. W kolejnym odcinku pokażę, jak zamontować te wskaźniki na wykresie, tak aby najbardziej użytkowe narzędzia mogły być przez nas wykorzystane. Na zakończenie tego wideo proszę upewnijmy się, iż handel jednym kliknięciem jest One Click Trading w opcjach jest ustawiony, czyli ponownie wchodzimy w narzędzia, Tools, Options, opcje, handel, Trading, tak, strategię, tak, odhaczamy wszystkie trzy, zezwalamy na import D L L, to nam pozwoli na wykorzystanie zewnętrznych wskaźników na platformie, czyli handel jednym kliknięciem i takie ustawienie opcji. Do następnego odcinka.